Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam trzy fantastyczne sposoby na skrzydełka. Słuchajcie, na samym początku musimy sobie przygotować skrzydełka. Oczywiście odcinamy lotkę, bo ona nam jest niepotrzebna. A całą resztę wrzucamy tutaj, bo będziemy je piec w piekarniku. Tak, pamiętajcie, jeżeli chcecie mieć lepszy efekt skrzydełek, ja sobie tak zrobiłem. Słuchajcie, wziąłem 1 litr wody, wrzuciłem do niego 100 gram soli i namoczyłem w tej wodzie te skrzydełka. Dzięki temu one będą smaczniejsze, po prostu będą smaczniejsze. Obcinamy i tak przygotowane skrzydełka będziemy piec. Słuchajcie, wlewamy sobie, robimy sobie marynatę. Oczywiście jedną łyżkę oleju wlewamy tutaj, bo one będą się piekły. Do tego dajemy trochę soli ziołowej, nie za dużo, bo one już siedziały w soli, tak więc trochę słone są. Chodzi tylko o to, żeby były chrupiące z wierzchu. Do tego odrobinę pieprzu czarnego i kilka przypraw. Na samym początku papryka, tak gdzieś jedną łyżeczkę papryki dla koloru. A jeżeli robimy kolor, to zróbmy go oczywiście z kurkumą. Też damy jedną łyżeczkę. I do tego odrobinę imbiru, żeby miał taki fajny smak cytrynowy. I dwie przyprawy. Tymianek. Tak, szczyptę tymianku. I tak samo szczyptę oregano. Pięknie. To wszystko już mamy i wstawiamy je. Wstawiamy je do piekarnika na 180 stopni. Popatrzcie, ja sobie już zrobiłem paprykę. Papryka została, ja na samym początku polałem ją lekko olejem, później wrzuciłem na palnik i tak sobie ją, o, zwędziłem, że tak powiem. Teraz skórka odchodzi, później zawinąłem folię i teraz skórka odchodzi i musimy sobie ją wyczyścić. Wyczyścimy ją, popatrzcie, musimy wyciągnąć wszystkie, o, cały środek, no i oczywiście ściągnąć skórkę. Dzięki temu, że zawinęliśmy tą paprykę w folię, ta skórka lepiej nam schodzi. Dajcie mi chwilę, ja sobie zrobię to tutaj nad kranem, oczyszczę, o, w ten oto właśnie sposób. Mamy już paprykę w środku, wyczyszczoną, fajnie. I dodajemy tak, dodajemy 50 gram orzeszków nerkowca, do tego oliwa z oliwek, około tak 50 ml. No i oczywiście musimy dodać ser. Czyli ja sobie dodam tutaj ser pleśniowy, gorgonzola. To jest słodka gorgonzola. Damy gdzieś tak, o, też z 50 gram. To wszystko. Oczywiście do tego dodamy słodkiej papryki. Jedną łyżeczkę słodkiej papryki, żeby mieć więcej koloru. Trochę soli ziołowej.
Odrobinę pieprzu czarnego. I to wszystko mielimy na jednolitą masę. Zobaczymy, jakie nam fantastyczne pesto wyjdzie. Pesto już jest. Mamy pierwszy sos. Popatrzcie, jaki fajny, ciekawy, idealny do skrzydełek. Dajemy tak, jedną łyżeczkę masła wrzucamy sobie do garnka. Robimy sobie taki podstawowy sos beszamel. Musimy go rozpuścić. Pamiętajcie, żeby temperatura nie była zbyt za duża w tym garnku, bo wtedy nam się masło przypali, a my tego nie chcemy. Do tego jedną taką łyżeczkę, o półtorej łyżeczki mąki wrzucamy i mieszamy to wszystko razem. Masło z mąką. Niech to nam się powiąże. Kiedy już się wszystko powiązało, wlewamy mleko. Tak, nie za dużo. 100 ml mleka powinno nam wystarczyć. I teraz mieszamy cały czas do momentu, aż nam to zgęstnieje i zacznie bulgać. Pięknie, zaczęło nam bulgać, więc beszamel jest już gotowy. Możemy to wyłączyć i teraz dorzucamy ser. Ser pleśniowy, to jest gorgonzola. Około 200 gram takiej gorgonzoli wrzucamy tutaj i pomalutku musimy roztopić to wszystko. Jak zostawicie tak na wolnym ogniu, to ona się sama tutaj rozwali, przejdzie tymi wszystkimi smakami. Ten beszamel to tak to właśnie powinno wyglądać. I jeszcze kilka przypraw na sam koniec, sosik gotowy. Dajemy oczywiście dużo świeżo zmielonego pieprzu czarnego. Genialnie się tutaj komponuje. No i oczywiście estragon. Ja jestem fanem estragonu, więc dam dosyć dużo, dam jedną łyżeczkę. Bank. To wszystko. Popatrzcie, soli tutaj też nie za dużo bym dawał. Nawet bym radził wedle gustu. No bo wiadomo, różnie z tym bywa. Czasami te sery są słone. Gorgonzola, ten słodziutki, dolce, nie jest aż taki zły. Ale powiem Wam, że sos nie tylko pachnie, ale też smakuje genialnie. Przejdźmy do kolejnego. Och, słuchajcie, musimy sobie obciąć ananasa. Możecie też zrobić ananasa z puszki, no ale to jednak nigdy nie jest ten sam sposób, prawda? Troszeczkę to inaczej wygląda. Tak, musimy sobie go obrać. To jest chwila, zajmuje naprawdę chwilkę. Zobaczmy, czy tu nie ma jakichś tych. O, bo on musi nam się zmielić na gładką masę. Nie będziemy robić z całego ananasa, tylko z połówki. Drugą połówkę możemy sobie zachować na pamiątkę. Tak więc nie ma problemu. Oczywiście wycinamy te środki. Fajny, soczysty, świeży ananas, to jest podstawa. Dajcie mi chwilę, tylko posprzątam.
Posprzątałem sobie po ananasie, więc to wszystko wrzucamy do blendera. Uhu! Fajny sos, ja uwielbiam ananasa. Do tego jedną łyżeczkę miodu wrzucamy. A, coś gęsty ten miód. Dobra, dajmy cały, dajmy półtorej łyżeczki miodu. Pięknie. I co? Sos sojowy. Jedną łyżkę sosu sojowego, jasnego sosu sojowego. Szczyptę soli. Odrobinę octu. Możecie dodać ryżowego, jedną łyżeczkę, bo tutaj właśnie chodzi o to, żeby zachować ten balans tej kwaśności, słodkości i tego wszystkiego. No i oczywiście imbir. Nic tak nie idzie do ananasa, nic tak nie pasuje jak imbir. O, damy tak jedną łyżeczkę. I oczywiście troszeczkę chili, żeby to nabrało charakteru. Szczypta chili. No a jeżeli macie odwagę, to dajcie więcej. Zamykamy to wszystko i mielimy na jedną gładką masę. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Zobaczmy, jak już wygląda. Wygląda fantastycznie. Ten sosik na pewno się przyda do naszych skrzydełek. Lekko pikantny, słodziutki, taki właśnie powinien być. Po około 20 minutach skrzydełka są już gotowe, więc możemy wykładać sos. Wykładamy na talerz. Oczywiście ten słodki ananasowy. Do tego przepyszny z niebieskim serem. Blue cheese. No i mój ulubiony paprykowy. Tak. I słuchajcie, możemy na tym kłaść skrzydełka. Albo możemy te skrzydełka w tym otulić. Który z nich jest najlepszy? To już musicie sobie ocenić sami. Dla mnie paprykowe pesto genialne, fajnie, tu się coś dzieje. Lekko słodziutki. Albo możecie w ogóle dać tak skrzydełka. Mój ulubiony blue cheese. Bardzo taki wytrawny w smaku. No i na końcu słodziutki ananasowy. Lekko pikantny i fajna do tego jest tutaj nutka imbirowa. Ja się z Wami żegnam. Zostawiam Was z trzema sosami. Przygotujcie sobie takie w domu. Dziękuję bardzo. Życzę smacznego. No i co? Do zobaczenia.